Cześć, dzisiaj wykonamy sobie jakiś mocny makijaż, jeszcze nie wiem, co to będzie, ale będziemy używać do niego palety Iconic numer 2 firmy Makeup Revolution i zobaczymy, co z tego wyjdzie, także oglądajcie mnie dalej. Zaczynam od najjaśniejszego odcienia, którym zmatowię sobie przestrzeń ponad załamaniem powieki. Ułatwi nam to blendowanie cieni w tym miejscu. Teraz nowość u mnie pędzelek MACa 286 i jest to pędzelek, którego jeszcze nie miałam okazji za bardzo wytestować, więc dzisiaj zobaczycie, co on robi w akcji. Biorę sobie tutaj ten matowy brązowy cień i nakładam w załamaniu powieki. Jak na razie pędzel radzi sobie super. Rozciera przepięknie. Teraz biorę sobie kolejny pędzelek MACa, jest to numer 213 i ten pędzel miałam już okazję testować. Jest to najbardziej uniwersalny pędzel, jaki miałam kiedykolwiek, bo jest to ogólnie pędzelek płaski, ale jest na tyle rozczapierzony i szeroki, jeżeli chodzi o jego przekrój boczny, że można spokojnie nim blendować cienie, można nakładać cienie. Pięknie łapie cienie, pięknie nakłada cienie, wpracowuje je w skórę. No, ja nie wiem, to jest pozytywne zaskoczenie roku chyba. Teraz biorę sobie ten tutaj ciemny brązowy cień, przedostatni z palety. Nakładam na bok pędzelka i zobaczycie sobie, jak on pięknie nakłada. I od razu mogę rozetrzeć granicę. Wracam do puchatego pędzelka i tego brązowego matowego cienia. Jeszcze raz blenduję granicę. Teraz sobie pomyślałam, że jeżeli na razie te pędzle się tak fajnie sprawdzają, to spróbuję zrobić nimi cały makijaż. Zobaczymy, czy mi się uda. Już raz mi się udało, więc biorę sobie jeden ręcznik papierowy, ponieważ fajnie mieć ręcznik papierowy, żeby po prostu odcisnąć nadmiar jakiegoś pigmentu o suchy papier, żeby tam nie było żadnego koloru, który nam może zrobić krzywdę, jeżeli użyjemy jednego pędzla do całego makijażu. I teraz pomyślałam sobie, że na powiekę dolną nałożę tutaj ten miedziany cień. Nakładam go na sam czubeczek, tak jakby tego naszego pędzla.
I zaznaczam całą powiekę dolną. Zobaczcie sobie, jaki ten pędzel jest uniwersalny. No po prostu ja jestem w szoku. Teraz wezmę sobie trochę tego ciemnego brązu, również na sam czubeczek i przyciemnię zewnętrzną część dolnej powieki, żeby tutaj coś się zadziało. Biorę sobie nasz papier, czyszczę pędzelek na sucho, wyczyszczony, możemy jechać dalej. Teraz wezmę sobie złoty cień do rozświetlenia wewnętrznych kącików. Też nakładam w miarę na czubek. Rozświetlam kąciki. Znów biorę nasz papier, trochę wycieram. I teraz czas na czerń. Będziemy sobie przyciemniać delikatnie sam zewnętrzny kącik. Spróbuję nałożyć na sam czubek również. Otrzepać nadmiar. I najpierw umiejscowię sobie ten nasz czarny cień, w którym miejscu go chcę. I delikatnie rozcieram, ustawiając pędzel bokiem. Wracam sobie do pędzelka puchatego, jeszcze raz do tego matowego brązu. I wszystko łączę ładnie. Teraz użyję kredki na linię wodną, ale nie użyję czarnej kredki, tylko fioletową, żeby coś jeszcze się zadziało w tym makijażu. Podkręcę i wytuszuję rzęsy, maskara Super Shock firmy Avon. Oczywiście możecie w takim makijażu dokleić sztuczne rzęsy, ja jednak dzisiaj odpuszczę sobie sztuczne rzęsy. I przechodzimy do twarzy. Bronzer NYXa w odcieniu taupe, bronzer róż w sumie. Pędzelek Hakuro H24. Odrobina różu Down Boy z firmy The Balm. Pędzelek Era Mineral 149S.
Tym samym pędzelkiem odrobina rozświetlacza na kości policzkowe. Na ustach mam nałożony nawilżający błyszczyk, żeby te usta były takie fajne, nawilżone, więc go trochę odcisnę. I nałożę coś mocniejszego, to jest Manhattan Soft Matte Lip Cream w odcieniu 54L. Na koniec pokażę Wam jeszcze tego małego tutaj zgreda, bo bardzo często ktoś się tam z tyłu myje i zastanawiałyście się, jak wygląda ta dziewczynka tutaj piękna. Także to jest Chili i ona zawsze tam sobie śmiga z tyłu, więc Misiu. O nie, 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 nie uciekaj. Nie uciekaj. Zostawiła mi pełno włosów na buzi i uciekła, także to jest właśnie mój kotek. Mam nadzieję, że makijaż się podoba. Dajcie znać, czy lubicie takie zestawienia mocne oczy, mocne usta, czy raczej wolicie neutralne usta do takiego mocnego oka. Jeżeli macie w głowie jakieś makijaże, które koniecznie chciałybyście tutaj zobaczyć, to dajcie mi znać w komentarzach. Ja chętnie stworzę tutaj coś na Waszą prośbę. Mam nadzieję, że dzisiejszy makijaż się podoba. Dziękuję bardzo za oglądanie i do następnego. Pa, pa!